Alina Kuzborska, jestem pracowniczką Katedry Filologii Germańskiej UWM w Olsztynie. Zajmuję się tematami pogranicza kulturowego polsko-niemiecko-litewskiego. Od wielu lat już badam topos Prusów w literaturze, między innymi również postać Herkusa Monte w literaturze niemieckiej, litewskiej i polskiej.
Herkus Monte to taka postać bardzo mało znana w naszym regionie i w ogóle w Polsce, w świecie.
W naszym regionie akurat powinna być znana, ponieważ wywodzi się z naszych terenów. Jednakże jest zbyt mało znana. Jednakże zebrałam różne ślady jego bytności w kulturze i literaturze i dzisiaj postaram się to przedstawić.
Kto to był?
To był Natang, czyli Prus. W pewnym momencie swego życia został przywódcą swego plemienia w walce z Krzyżakami. Tak? Był postacią hybrydyczną, można powiedzieć, ponieważ wychował się w Niemczech, w klasztorze, zdobył tam wykształcenie, został nawet pasowany na rycerza jako Niemiec i wrócił do swego kraju i stanął na czele walki wyzwoleńczej przeciwko Krzyżakom, czyli był i chrześcijaninem, i poganinem, i człowiekiem, który ponad wszystko cenił wolność.
Dlaczego powinniśmy go uważać również za bohatera polskiego?
Ponieważ dziedziczymy po nim na przykład schedę geograficzno-kulturową, ponieważ mieszkamy na jego ziemiach, jesteśmy w pewnym sensie jego gośćmi, spadkobiercami i nosicielami pamięci o nim.
No miejmy nadzieję, że od dzisiaj ta postać będzie bardziej znana na Warmii i Mazurach, a może i w całym kraju.
Ja też bardzo na to liczę.